Witajcie, cześć i czołem, klocki pod stołem, a na stole katalog z dwa tysiące dziesiątego roku. Piętnastolatek, który nie wiem jak trafił w moje ręce, w dwa tysiące dziesiątym roku sympatyzowałem z klockami LEGO, grając na przykład w LEGO Star Wars, ale żadnego z zestawów w tamtym czasie nie kupiłem. Także albo został mi ten katalog przez kogoś podarowany, albo go od kogoś wydębiłem, albo po prostu wziąłem go ze sklepu z zabawkami. Tak czy inaczej, ten, ten katalog jest o tyle ciekawy, że zawiera sugerowane ceny katalogowe. Także będziemy mogli sprawdzić, jak piętnaście lat temu prezentowały się ceny poszczególnych zestawów, poszczególnych serii. Strona tytułowa, na samym przedzie LEGO Atlantis. Widzę tutaj jeszcze LEGO Bionicle, Duplo i klasyczne klocki LEGO. Nie przedłużając, otwórzmy. Spis treści, nad nim się nie będziemy rozwodzić. W opisie myślę, że stworzę spis treści, żebyście mogli przeskakiwać na poszczególne, y, rozdziały. Zaś te osoby, które chcą od dechy do dechy obejrzeć filmik, no to musimy przejść przez LEGO Duplo. Także od zabawy z liczbami za stówę po pudełko z dużymi klockami siedemdziesiąt elementów plus pudełko plastikowe za sto dziesięć złotych, pudełko klocków deluxe, czyli za sto dziewięćdziesiąt złotych. Co tam jest takiego luksusowego, to nie wiem, chyba figurki. Y, płytki konstrukcyjne za czterdzieści pięć złotych i zestaw podstawowy siedemdziesiąt, sześćdziesiąt klocków za siedemdziesiąt złotych. Tutaj mamy życie na farmie, stajnię za sto siedemdziesiąt złotych, duży traktor, mała świnka za dwadzieścia złotych. Kiedyś ten zestaw za raz, dwa, trzy, cztery elementy za dwadzieścia złotych to było dużo. Obecnie jak widzę taki zestaw za dwadzieścia złotych, to według mnie cena akceptowalna. Żłobek dla zwierząt za pięćdziesiąt złotych, kład farmera, kurnik i duża farma za dwieście siedemdziesiąt złotych. Dostajemy do niej raz, dwa, trzy figurki, multum zwierzaków, no i nieco więcej klocków. Następnie straż pożarna z bardzo ciekawymi świetlno-dźwiękowymi klockami. Znajdziemy te klocki w wozie strażackim w remizie za dwieście osiemdziesiąt złotych, w karetce, no a strażak zwiadowca. U strażaka zwiadowcy już takiego klocka nie uświadczymy, dlatego jest to zestaw za trzydzieści pięć złotych.
Dwa zestawy z policji, czyli posterunek policji za sto czterdzieści złotych i patrol policyjny za sześćdziesiąt ziko. A na samym dole budowlańcy, ładowarka za pięćdziesiąt złotych i wywrotka za osiemdziesiąt. Teraz mamy Duplo cyrk za dwieście trzydzieści złotych, Duplo sklep z klockiem wydającym dźwięki. Tutaj karmienie w zoo, zestaw za dwieście trzydzieści złotych. Opiekun zwierząt w podobnej cenie co gość karmiący świnie. Polarne zoo za sto dziesięć złotych, małe zoo za pięćdziesiąt. No i duże zoo w mieście za czterysta dwadzieścia złotych. Z czterema figurkami i dwiema małpami, dwoma niedźwiedziami, żyrafami i tak dalej, i tak dalej. Teraz mamy życie codzienne, czyli autobus za sto dziesięć ziko, listonosza za sto czterdzieści, tfu, za sto czterdzieści, za samo czterdzieści, tu już trochę więcej klocków, wycieczka na ryby za siedemdziesiąt i dom rodzinny z bardzo fajnym bobo, malutkim bobo duplakiem. Tutaj zaś mamy samochody usługowe, czyli śmieciarka, stacja benzynowa i warsztat samochodowy. I w przypadku warsztatu i stacji benzynowej mamy dorzucony śrubokręt, ponieważ możemy wykręcać koła z samochodów. A na sam koniec duplaków duplo lotnisko z pierwszym samolotem za sześćdziesiąt ziko, samolotem transportowym za sto siedemdziesiąt i dużym samolotem lotnisko właściwie z samolotem czterdzieści osiem na czterdzieści osiem centymetrów za niecałe czterysta złotych. To, co mnie najbardziej zaskoczyło, to ta strona, ponieważ znajduje się tutaj Lego Belville. Ja myślałem, że jest to seria z końcówki lat dziewięćdziesiątych. Mimo to w dwa tysiące dziesiątym roku ona powróciła i co jeszcze ciekawsze, to już nie jako seria, tylko podseria Lego Duplo. Także to jest bardzo dla mnie ciekawe i intrygujące. Także dom pełen słońca za niecałe czterysta złotych. Skok przez przeszkody za stówę, gdzie mamy tylko konia, figurkę i przeszkodę. Figlarny szczeniak za czterdzieści pięć złotych oraz stajnia za dwieście ziko.
Tutaj już to, co tygryski lubią najbardziej, czyli klasyczne klocki Lego z figurkami, z podstawowymi elementami. Tutaj za dwieście jeden elementów życzą sobie siedemdziesiąt złotych plus takie pudełko. Na samej górze płytki konstrukcyjne. No, płytki konstrukcyjne za pięćdziesiąt dwadzieścia pięć złotych. Myślę, że to jest taka cena, która do tej pory, y, istnieje. To jest bardzo ciekawe, ponieważ możemy kupić za czterdzieści pięć złotych same dachówki, same koła albo same drzwi i okna. No i tutaj pudełko siedemset cztery elementy za sto osiemdziesiąt złotych. Myślę, że tutaj już to się opłaca. Nawet i ten secik czterysta pięćdziesiąt elementów za siedemdziesiąt złotych to już jest cena bardzo fajna. Teraz LEGO Creator. Początki LEGO Creator. Mamy tutaj helikopter, który zmienia się w samolot i w motorówkę. Mamy zdobywcę szos, albo zdob-, dobra, zdobywca szos, dobra, to tutaj jest wyścigowy samochód, tu jest quad, a tutaj jest chyba jakiś jeep. No i to, co mnie bardzo zaskoczyło, czyli mały domek rodzinny za sto osiemdziesiąt złotych. Jest piękny. Można jeszcze zbudować alternatywne. Co zaś mnie przeraża, to to, że nie pomyśleli o tym, by dorzucić przynajmniej jedną figurkę. I nie mówię, żeby jakoś specjalną, może być najbardziej podstawowa, ale jakbym miał dostać pierwszy w swoim życiu zestaw i to jeszcze taki bez figurki, no to poziom zabawy spada automatycznie w dół. I tak samo mamy w domku rodzinnym za niecałe trzysta ziko. Też bardzo ładny domek, bardzo ładne alternatywne budowle, no ale zero figurek. No i takie malutkie pierduszki za dwadzieścia dwa ziko. No, myślę, że na pewno bym się pokusił o ten secik, że ten samolotowy jakoś nie czuję. Tutaj ognista legenda, czyli smok ze świecącym klockiem, prawdopodobnie był wsadzony do paszczy. Tutaj chyba smok taki z kultury azjatyckiej, no i jakiś troll bądź inny golum. Straż pożarna, bardzo ładny zestaw za dwieście trzydzieści złotych. Taki, taka konstrukcja, y, którą mógłby zrobić jakiś, y, konstruktor amator. Na pewno teraz byłyby bardziej, y, zaawansowana konstrukcja. No to jest taka bardzo prosta, ale treściwa, y, Budowla. No i do tego można zbudować helikopter bądź jeepa. Tutaj u samej góry za dziewięćdziesiąt złotych mamy albo samolot śmigłowy, albo ścigacz, albo samochód sportowy. A samochód sportowy już połowę taniej, bo czterdzieści pięć ziko. No i to, co jest naprawdę bardzo ładne, czyli transport drogowy. czterdzieści cztery i pół centymetra długości, dwa samochody, duży transporter, no i jeszcze można zbudować z niego alternatywne pojazdy budowlano-holownicze. W końcu trafiliśmy na LEGO City. Bardzo duża prezentacja makiety miasta, a tutaj miejski zakątek za dwieście trzydzieści złotych. Tu jest pizzeria, tu jest przystanek, tu jest jakiś skatepark, no i autobus. To na pewno bym się tym zainteresował, gdybyśmy się cofnęli do dwa tysiące dziesiątego roku, ponieważ jest to kolekcja minifigurek z miasta LEGO City. Tutaj samochód pomocy drogowej, samochód sportowy, oczywiście płytki konstrukcyjne z LEGO jezdnią, no i warsztat samochodowy za trzysta osiemdziesiąt złotych. Tutaj mamy LEGO City budowlane. Oczywiście bardzo duża budowla pod tytułem Budowa za czterysta złotych z żurawiem i żuraw ma ramię trzydzieści siedem centymetrów. Tutaj buduje się domek modułowy, czy właściwie blok jakiś modułowy. Wywrotka za osiemdziesiąt złotych, ładowarka za pięćdziesiąt, no i duży żuraw za dwieście dziesięć złotych. Tutaj mamy farmę i zestawy z serii wiejskiej, czyli hodowla świń i traktor za sto trzydzieści złotych. Co ciekawe, tutaj jest tyle prosiaków, zaś w tym zestawie jest tylko raz, dwa, dwie świnie. Następnie samochód terenowy z przyczepą dla konia. Jestem ciekawy, czy to jest jeden klocek, taki odlew, czy jest złożony z paru takich elementów. Wygląda, jakby był to jeden odlew. Oczywiście traktor. Bardzo ładny kombajn za sto siedemdziesiąt złotych. No i farma za trzysta ziko. Tutaj z silosem, z miejscem, gdzie się przechowuje snopki siana, krówki, pieski i tak dalej. W końcu City Policja. I tak jest ciężarówka policyjna, helikopter policyjny. Oczywiście musi być posterunek policji, jest konwój, motocykl policyjny, radiowóz i tyle.
No i straż pożarna klasycznie z łodzią straży pożarnej, z wozem strażackim za stówkę, wóz dowódcy straży za dwadzieścia złotych, terenowa ekipa ratunkowa za pięćdziesiąt i remiza. Remiza jest za dwieście, za trzysta złotych. Lego lotnisko z samolotem mierzącym pięćdziesiąt dwa centymetry. Lotnisko ze stacją kontroli lotów z poczekalnią i z tym wielkim samolotem kosztowała czterysta złotych. Trochę mniejszy samolot pasażerski za sto pięćdziesiąt. Hydroplan, podróżnik, którego widzowie mogą kojarzyć z mojej recenzji, za dwanaście złotych. Samochód naprawczy i cysterna za osiemdziesiąt złotych. I tutaj muszę przystanąć przy zestawie trzydzieści jeden siedemdziesiąt siedem mały samochód za dwadzieścia złotych. Ja ten zestaw muszę kupić tylko dlatego, że przez cały okres tworzenia kanału miałem paręnaście razy w ręku ten zestaw, zawsze myśląc nad tym, czy go kupić do recenzji. Nie kupiłem, teraz żałuję i chcę go kupić tylko po to, żeby był, żeby domknąć pewien etap. Mimo że ten samochód wcale nie jest jakiś piękny i figurka jest bardzo zwyczajna, ale po prostu muszę go mieć, żeby mieć. No i w końcu coś, coś ciekawego, czyli seria piracka, Perła Czarnobrodego za trzysta dwadzieścia złotych. Myślę, że to jest bardzo fajna cena. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem figurek, siedem i pół, bo jeszcze tutaj jest syrena. Do tego rekin, jakaś małpa z bananem. Także myślę, że za trzysta dwadzieścia złotych, trzysta trzydzieści to jest naprawdę uczciwa, fajna cena. Wyspa Rozbitka za dziewięćdziesiąt. Walka z użyciem armaty. To jest bardzo fajny zestaw, chociaż mnie trochę ten zes-, ten, ta część mrozi, ponieważ pamiętam, że dostałem od kogoś w prezencie lata temu podróbkę tego modelu. I pamiętam, że oczywiście armatka fajnie strzelała, ale w dotyku te figurki, ta figurka, te elementy były jakieś takie nie takie. Prawdopodobnie był to model z serii Kazi. Potwory morskie atakują za czterdzieści pięć ziko. To jest bardzo fajny zestaw w bardzo fajnej cenie. No i żołnierska forteca za dwieście złotych. Tutaj widzę, że złodziej przekupuje małpę bananem. Tutaj już zmierza do niego żołnierz, no a drugi strzela w kapitana, a właściwie w pirata.
Bardzo ciekawa seria, o której pewnie mało kto pamiętał, czyli LEGO Ben ten. Oczywiście mnie ta bajka ominęła, to nie były czasy, kiedy ja oglądałem bajki, także nie znam się na tej serii, wiem tylko tyle, że chyba ten Ben ten, czyli ten gościu, zamieniał się w któregoś z tych sześciu potworów. I podobno z niektórych części tego potwora można będzie zbudować jakiegoś super obcego. Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że te wszystkie seciki są za sześćdziesiąt złotych. Jestem naprawdę zaskoczony, że do żadnego z tych zestawów, a właściwie do wszystkich powinien być dołożony ten Ben ten, ten gościu, nie? W sensie to jest bardzo prosta figurka do wykonania, a bardzo ładnie by to wyglądało, gdyby do każdego tego potwora był dołączony główny bohater. Jeżeli się ze mną zgadzacie, napiszcie w komentarzach. Power Miners. Zestawy, które mnie ominęły, nie mam żadnego z tych zestawów, chociaż do tej pory wspominam zestaw osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt, ponieważ w moim mieście, w mojej dzielnicy, w której się wychowałem, do tej pory jest sklep z artykułami szkolnymi, zabawkami i tanią chińszczyzną. I wśród tych chińszczyzny, wśród tej chińszczyzny i tych wszystkich artykułów znajdywały się czasem oryginalne zabawki. W tym też klocki Lego i pamiętam, że ten zestaw i chyba któryś z tych był do kupienia. No, w dwa, za sto dwadzieścia złotych, miałem wtedy osiemnaście lat, raczej, mimo tego, że posiadałem swoje kieszonkowe, raczej nie wydałbym stu dwudziestu złotych na taką przyjemność. Seria Toy Story, moja ulubiona bajka. Jedynie co to akceptuję trylogię. Czwarta część była ok, trochę się boję tej piątki. Na sam początek za dwieście sześćdziesiąt złotych Szeryf Chudy z więzieniem i z biurem szeryfa. Jest też tutaj cuchnący Pit. Do tego Chudy i Buzz na ratunek z panem sterowanym. Zestaw, który bardzo chciałem, czyli żołnierze na patrolu za pięćdziesiąt pięć złotych. Zbuduj Buzza, zbuduj Zurga. No i gwiezdny statek kosmiczny Baza. I chcę wam powiedzieć, że ja ten zestaw posiadam i przed, czy właściwie po mojej pierwszej operacji, ja ten zestaw kupiłem i chciałem go zrecenzować. Mam gdzieś nagraną surówkę, ale bez głosu. Napiszcie w komentarzach, czy mam ją znaleźć i mam to nagrać, dokończyć, czy nagrać od nowa, czy w ogóle zaniechać.
Zapowiedź LEGO Prince of Persia, premiera wiosna dwa tysiące dziesiąty. No niestety żadnego zestawu poglądowego nie mamy. No i seria Atlantis, czyli Odkryj zaginione miasto. A tutaj zestawy w bardzo fajnych cenach. Muszę powiedzieć, że niszczyciel za czterdzieści złotych z takim oponentem i z taką figurką i całkiem nie, niebrzydką konstrukcją to jest naprawdę atrakcyjna cena. Ta łódź podwodna Typhoon, no spoko, chociaż za stówę. <clears throat> Strażnik Głębin za sześćdziesiąt pięć złotych. Morski odrzutowiec za dwanaście, spoko. Na samym dole spotkanie z kałamarnicą za sto osiemdziesiąt złotych. Monstrualny krab za trzydzieści złotych. No przyznacie, że taki secik za trzy dyszki to jest całkiem konkretny, konkretna oferta. Odkrywca dna morskiego za sześćdziesiąt pięć złotych. No i oczywiście wojownik Manta. Kto wie, ten wie, że ten zestaw posiadam. Jest to jeden z najmniejszych zestawów w historii LEGO, ponieważ posiada raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć elementów. <clears throat> No i pamię- <clears throat> Przepraszam. No i pamiętam, że ostatnim razem, kiedy go miałem w ręku, no to bardzo ta główka, mm, materiał te, tego klocka jest taki gumowato-plastikowy i troszeczkę się obawiam, że po pewnym czasie ten element mi się połamie czy skruszeje. Na sam koniec tutaj Atlantis jest prezentacja wszystkich bohaterów i oponentów. Jestem bardzo ciekawy, czy tworząc recenzję do tego seciku wziąłem informacje stąd, czy szukałem z internetu. Bardzo fajne kompendium wiedzy. No i oczywiście strona lego atlantis kropka com. Zbierz pięć kluczy do skarbu. W najmniejszym zestawie żadnego klucza nie było. LEGO Racers z modelami jeden do pięćdziesiąt pięć, stłuczka i kradzież za sześćdziesiąt złotych. Całkiem niedrogi zestaw, nie głupi, tym bardziej, że dostajemy walizeczkę, którą możemy rozłożyć i na niej się bawić. Ucieczka przed helikopterem też za sześćdziesiąt. Chaos na autostradzie za sześćdziesiąt. Kraksa na rampie za sześćdziesiąt. No bardzo ładne ceny. Więc jak ktoś był zainteresowany, to faktycznie warto było coś takiego kupić. No i malutkie seciki za dwadzieścia dwa złote, zielony ścigacz, turboholownik, niebieski pocisk i nitro mocarz.
Tutaj secik na licencji Ferrari Truck za trzysta siedemdziesiąt złotych. No i ten zestaw Turbo Truck R C. Powiem Wam tak, za sto pięćdziesiąt złotych. Model wcale nie brzydki, ale do tego dostajemy pilota i silniczek do sterowania. Także za sto pięćdziesiąt złotych naprawdę fajna oferta. Kolejny Lego Racer. I to mnie też zastanawia, ponieważ mamy cztery pojazdy. Mamy bohatera, czyli policyjny samochód, zło z zębami, ścigacza z no, efektem rekina i, i, i siłacza, czyli taki wóz z pcharkę taką. I do tego było dołączo-, była dołączona taka pompka, która wystrzeliwała ten, te samochody. Jestem ciekawy, jak to było duże i jak mocno można było to nacisnąć, tak żeby się nie połamało. Tutaj bardzo ciekawy zestaw, chociaż bardzo drogi moim zdaniem, ponieważ dwieście siedemdziesiąt złotych za Lamborghini. Obecnie wiem, że chyba mamy te zielone Lamborghini Huracana i można go kupić za niecałe dwieście złotych. A nawet jeżeli za nieco ponad dwieście złotych, to na pewno wygląda ładniej niż ten tutaj model. Oczywiście możemy go zrobić w wersji coupe albo spy-, spider, tak. Pyk, pyk, pyk. I to, na co wszyscy czekali, czyli Lego Star Wars Wojny Klonów, z tego co widzę. Mamy tutaj zestaw wojenny z Rebel Trooperami za sześćdziesiąt złotych, spoko cena. Zestaw bojowy ze Snow Trooperami też za sześćdziesiąt. Tutaj Frecco Speeder z brzydkim Anakinem i Talzem. Te, takiego Talza to bym sobie mógł przytulić, żeby nagrać szorcik z nim. No i też Droid Tri Fighter. Bardzo ładny secik za sto dwadzieścia złotych. Tutaj mamy secik z Starfighterem A R C sto siedemdziesiąt i mamy tutaj na pokładzie Kida Fisto. Też można by było ten zestaw kupić, chociaż kosztuje trzysta dwadzieścia złotych. Kolejne zestawy. I powiem Wam, tutaj jest dość ciekawa rzecz, ponieważ tu im się chciało jeszcze przetłumaczyć te tytuły zestawów, nie? A im bli-, a im bliżej końca, tym te zestawy już są nieprzetłumaczone. Mamy tutaj, e, separatystycznego, co to jest, niszczyciela, czy co? E, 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 tutaj mamy Venatora. Oczywiście ten separatystyczny pojazd jest za sto siedemdziesiąt złotych. Venator jest za niecałe siedemset i chyba tylko dwie figurki do niego są dodane.
Tutaj mamy droidaski, tutaj Y-Wing Anakina z Ahsoką i y, R dwa D dwa, baza Echo z Hanem Solo, oczywiście TIE Fighter Dartha Vadera i bitwa o Endor za pięćset złotych. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście figurek. No, jak za pięćset złotych, no to całkiem spoko. Seria, seria Bionicle Stars, czyli z sześć Bionicli. One są o wiele bardziej takie przykokszone względem y, Bionicli z dwa tysiące pierwszego roku. Są bardziej jakieś takie masywniejsze. Do każdego Bionicla został dołączony zielony element, tak żeby zebrawszy te wszystkie sześć Bionicli, udoskonalić tego Tahu, tak? To jest ta Tahu, tak. Żeby zbudować jego w wersji czerwono-złotej. Zbuduj złotego Toa. Tutaj mamy LEGO Technic, małą koparkę za dziewięćdziesiąt złotych, helikopter za siedemdziesiąt, lekki pojazd terenowy za sto czterdzieści, traktor z ładowarką kłód za dwieście czterdzieści złotych z pneumatycznym tutaj klockiem, małą, mały podnośnik teleskopowy za czterdzieści pięć złotych. No to w sumie cena tak jak obecnie. Pamiętam, że, że na pewno mamy jakiś podnośnik w, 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 obecnie w sprzedaży za czterdzieści pięć złotych. A tutaj mamy ładowarkę i do niej możemy dołączyć silnik Power Function z za, za, za sto siedemdziesiąt złotych, a ładowarka kosztuje czterysta dwadzieścia, jej rozpiętość to czterdzieści dziewięć centymetrów. Malutki traktor za pięćdziesiąt ziko i ciężarówka z naczepą za dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Do tego też można dołączyć silnik. Na sam koniec MINDSTORM N X T dwa kropka zero. Można zbudować robota, zaprogramować i uruchomić. Technologia N X T dwa kropka zero ma czujnik dotykowy razy dwa, czujnik kolorów, N X T, czyli trzydziestodwubitowy mikroprocesor z czterema portami wejściowymi i trzema portami wyjściowymi, czujnik ultradźwiękowy oraz interaktywny napęd, interaktywne napędy serwo. I z tego wszystkiego możemy zbudować takiego robota. Nazywa się Alpha Rex i kosztuje tysiąc pięćset złotych.
I na sam koniec coś, co jest bardzo ciekawe. W dwa tysiące dziesiątym roku swoją premierę miały minifigurki. Nie mam ani jednej z tych figurek. Wiem tylko tyle, że kosztowały niecałe siedem złotych. I pamiętam czasy, kiedy w Lublinie była sieć sklepów z zabawkami Krzyś i ona w tym okresie splajtowała. No i była wyprzedaż tych figurek za cztery złote i pani chciała mi sprzedać te figurki po cztery złote, na co Arek, osiemnastolet-, osiemnastoletni Arek, powiedział, że nigdy za cztery złote nie kupi samej figurki, bo to jest za drogo. piętnaście lat później ten sam Arek, lat trzydzieści trzy, wchodzi do sklepu i kupuje gazetki z figurkami za dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery złote. A na sam koniec reklama Lego Shop, gdzie możemy kupić akcesoria, Pick a Brick oraz ekskluzywne zes-, zestawy albo Design by Me. No i na samym końcu edycja limitowana helikopter Straży Pożarnej za sto dziesięć złotych. Faktycznie bardzo atrakcyjna cena. No, także kochani, jak Wam się podobał dwa tysiące dziesiąty rok, jak Wam się podobają ceny w tamtym czasie, jakie macie zestawy z tamtego okresu i jakie chcielibyście mieć. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Trzymajcie się. Cześć.